Siemczko, mamy świry, piękny trening poniedziałkowy. Oj, było ciężko w biurze przez chwilę i musieliśmy odpocząć mózg. Powiem tak, naprawdę jest pandemia, na ulicy nie ma nikogo, praktycznie pusto. No ale do lasu można iść. Byle nie w parze, byle tutaj nie było tłumu. Można iść zgodnie z zaleceniami WHO. Jesteśmy, tak jak powiedziałem, na pięknym treningu. 10 stopni dzisiaj ciepło, ale ciemności zapadły. Ale ładnie tutaj rzeka się odbija. A za chwilkę musimy iść niestety po zakupy, bo nic nie mam. Musimy tu iść do Stokrotki na chwilę. Także raz na tydzień można. Nie przesadzajmy też. Z tą całą pandemią. Można, ale w ograniczonych ilościach. Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze zobaczymy dzisiaj przepiękny pokaz gwiazd. Tutaj już jedna z nich nam się pokazuje. Do usłyszenia, jedziemy. A te pieski szczekają, bo przywitały nas niezbyt serdecznie. Dobra, jedziemy. Ale fajny motor, normalnie jak żużel. Bardzo fajny widok.